Cześć. Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Dzisiaj będzie krótki komiks, więc możliwe, że krótka opowieść Silver Surfer Czarny od Donny'ego Catesa i Travisa, jeśli dobrze pamiętam, Trada, Trada Moore'a. Komiks ten wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej, a został on wydany oczywiście przez Egmont w ramach inicjatywy Marvel Fresh. No i właśnie, co to jest za opowieść? Hmm, ona jest dziwna. To jest pierwsze skojarzenie, które można, które mogę powiedzieć, ponieważ mamy tutaj Silver Surfera, postać wręcz tragiczną. Troszeczkę dzięki y, album też nas prowadzi do tego, czy poprzez dzieje tego bohatera, żebyśmy wiedzieli, kim on jest, dlaczego, co on zrobił, dlaczego takie rzeczy się dzieją, ale też niestety jest tutaj troszeczkę, powiedziałbym, postaci z, ze świata Marvela mniej znanych. Na przykład tutaj mamy Beta Bill Raya, jeśli dobrze pamiętam, jeśli dobrze wymawiam tego imienia. Jest tu nawiązanie do Strażników Galaktyki. Tu chyba będzie gdzieś Doktor Strange, tu chyba jest Kosmo, jeśli dobrze pamiętam, więc, więc trochę tych, o, Kapitan Ameryka, więc trochę tych postaci Marvela się plan, pląta, ale mimo wszystko jest to osobista opowieść o Norrin Raddzie, o tym bohaterze, który w pewnym sensie chciałby pewne rzeczy odpokutować, zmienić, ale generalnie ma pewnego rodzaju traumy z przeszłości, to do czego doprowadził. Tutaj jeszcze nam się pojawia Knull, czyli antagonista, król w czerni, antagonista w świecie symbiontów od Venoma, nazwijmy tak, tak bardzo, bardzo skrótowo. No przy okazji bardzo mi się podoba ta alternatywna okładka Mike'a Zecka. No po prostu fantastyczna. Taka okładeczka. Super. Ale dobra. Wracając. No i nasz Silver Surfer przeżywa różne fantastyczne przygody, bo to jest takie science fiction pełną gębą. Kosmos, różne planety, nawet ego, podróże w czasie, dziwne dylematy moralne i dochodzi do właśnie takiego kluczowego, bardzo, bardzo fajnego motywu moim zdaniem. Mianowicie z jakiegoś powodu Silver Surfer ma możliwość unicestwienia Galactusa, jak to się mówi, jak jeszcze był w kołysce, czyli jak go jeszcze nie było, jak jeszcze nie był tym wielkim niszczycielem, pożeraczem światów. I możemy się zastanowić, czy Silver Surfer powinien to zrobić. Bo to jest takie Nieoczywiste pytanie, ponieważ Galactus oczywiście niszczy całe planety, całe układy, pożera je, miliony różnych istnień kosmicznych tracą życie, ale to jest pewnego rodzaju siła natury. I pytanie, czy w momencie, jakbyśmy tą, ten element, tą siłę natury wyciągnęli z danego wszechświata, czy ten wszechświat byłby lepszy? No, tego nie wiemy. No i właśnie takie dylematy to mi się podoba, takie rozkminy. Na co warto jeszcze zwrócić uwagę w tym albumie, to na ilustracje. One są wręcz psychodeliczne. Mam wrażenie, że tutaj się bardzo, bardzo Tradd Moore inspirował pracami Steve'a Ditko, jeżeli chodzi o Doktora Strange'a, bo tutaj kosmos jest fetorem różnego rodzaju barw, miejsc, kształtów, dziwactw i tak dalej. I na koniec jeszcze mamy fantastyczne nawiązanie do klasycznej opowieści Przypowieść Moebiusa i Stana Lee. I to jest bardzo tutaj dobre powiedzenie na koniec, którego, które warto znać, że gdybyśmy rezygnowali z walki z powodu nikłej nadziei, nikłej nadziei na wygraną, czym byłoby męstwo? Niech zawsze prowadzi nas cel, a nie szanse. No właśnie. I ten komiks jest wypełniony takim pytaniem właśnie. W zasadzie mam wrażenie, że to jest nawet bezpośrednie ściągnięcie tej, tego cytatu. Bo jeżeli mielibyśmy podjąć jakieś wyzwania na, i byłoby trudne i byśmy w tym momencie automatycznie z niego zrezygnowali, no to, to, to nie byłoby odwagi, nie byłoby męstwa i w ogóle nie można rezygnować z wyzwań tylko dlatego, że nie jest to proste. Krótka opowieść, fascynująca, co na, yy, narysowana, ciekawa, troszeczkę mówiąca nam o Silver Surferze, troszeczkę nam mówiąca nam o Galactusie, troszeczkę mówiąca nam o Knullu, o Ego, ogólnie o kosmosie Marvela, ale potrafi urzec moim zdaniem kilkoma właśnie takimi dylematami typu czym jest męstwo, czy usunięcie Galactusa jest słuszne, niesłuszne. To jest coś, co można rozważyć. Jeżeli mieszkacie w Bielsku-Białej lub w okolicach i Was interesuje ta postać, w ogóle lubicie takie komiksy kosmiczne, science fiction, to zachęcam do odwiedzenia biblioteki. On jest do wypożyczenia w Bibliotece Głównej przy ulicy Słowackiego. Ja Wam dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.